No dobra, no dobra, siemaneczko, z tej strony Jakub, a tutaj jedziemy dalej z drugą częścią z serii Gdy zapłacą cykady, czyli po prostu Higurashi. <clears throat> Pora dalej sobie przeprowadzić śledztwo i zobaczyć, co takiego wydarzyło się w Hinamizawie. No tak, chyba to tyle, jeśli chodzi o wstęp, a z takich trochę innych ogłoszeń parafialnych, to pamiętam, że w poprzednim odcinku mówiłem wam, że, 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 że to trochę to prędkość, to też damy efekty głośniej, to też trochę. No mówiłem wam, że przeczytam ten tomik związany z polskim wydaniem Gdy zapłacą cykady. Wiecie, ten tomik związany z fabułą Watanagashi, czyli festiwalu pływającej bawełny lub tego drugiego znaczenia, które jest ogromnym spoilerem, jeżeli chodzi o fabułę drugiej części, więc wam nie zdradzę. Ale to, co chcę wam przekazać, to jest to, że miałem sprawdzić, czy te dziewczyny z openingu, które nie kojarzyłem, ten duet, <coughs> ona znajduje się w tej mandze. Tak pobieżnie szybko sprawdziłem mangę. Ej, nie ma tych dziewczynek, albo ja nie zauważyłem, bo tak na szybko sprawdzałem. I tak się zacząłem zastanawiać, ale jak to? Dlaczego? I tak doszłem do wniosku, że w sumie również mi się przypomniało, że jak się kupuje, Gdy zapłacą cykady, no chce się kupić mangę, to wyskakują potem tomiki, które moim zdaniem, cały czas sądziłem, że to są wydarzenia po głównej fabule, nie? Tej przygód Maebara Keiichi, Riki, Mion i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Że to jest po prostu nowa historia. Ale możliwe, że to nie jest wcale nowa historia, wiecie, ileś lat po tych wydarzeniach, tylko raczej są to równoległe wydarzenia z główną historią. Jest całkiem możliwe, że nie tylko Maebara i jego ekipa mieli decydujący wpływ na to, co się dzieje tutaj w Hinamizawie, tylko jeszcze była jakaś inna ekipa, która nie, ta, nie dostała swojej ekranizacji w anime. I możliwe właśnie, że tak jest. No chyba, że opening mnie po prostu troluje i faktycznie tak, takiego czegoś nie ma. Ale dobra. Tak jeszcze wam powiem. Przypomnę, że w poprzednim odcinku wszystkie dziewczyny z tego klubu, do którego chodzi Keiichi, tego gry i zabaw, yy, swoje kwalifikacje przeszły śpiewająco i tylko jeden biedny Keiichi, Keiichi się męczy.
Rika-chan delikatnie pogłaskała mnie po głowie. No to ciekawie się zaczyna odcineczek. Od głasku głasku. Nie wiem, czy ta muzyka może teraz jest za głośno. Może tak, nie do końca, o. Yy, napisy. Szybsze to. Damy trochę szybciej, żeby napisy. O. <clears throat> Dobra, idziemy. Nie wyglądała na zbyt szczęśliwą.
無様です。
Żałosne!
一度は 好敵手と思ったのに。
W pewnym momencie pomyślałam, że będzie zgodnym przeciwnikiem.
幻滅でしたよ。
Jest, jesteś całkowicie... Jestem całkowicie rozczarowana. <clears throat>
投げちゃダメだよ、ケイイチ君。
Nie poddawaj się, Keiichi-kun.
何か逆 転 があるはずだよ。
Musi być jakiś sposób na powrót.
頑張ろう。
Postaraj się.
最後まで頑張 ろ
Aż do końca. Tak jak powiedziałem. Jak mam powrócić do tej gry, która polega wyłącznie na szczęściu? Zgadza się, Mion? Jednak jej twarz była niewiarygodnie obojętna, jakby patrzyła na coś zupełnie nieciekawego. Następnie odwróciła się bez słowa.
おい、いや。
Hej, Mion! To był żałosny głos, który irytował nawet mnie.
失望したよ。
Zawiodłam się na tobie. A to jest taka typowa zagrywka, nie? Kobieca. Bo to powiem wam, że to nie jest duży, to, to chyba nie będzie duży spoiler, ale Keiichi też jest obiektem westchnień nie tylko tej <coughs> Reny, ale także Mion. I właśnie po części to będzie też jeden z głównych wątków tej, no, hi, ten, Watanagashi. I powiedzmy, że zazdrość w pewnym momencie wejdzie za mocno, ale ten. I to jest taki, tego co chciałem powiedzieć, to jest taki wątek, taki, taki sposób dziewczyn, wiecie, żeby motywować, nie? Chłopaka, którego się lubi, że niby jesteś obojętny, niby ci nie zależy, jeszcze taką trochę yy, przekąsem, żeby nie powiedzieć od razu z pogardą, ale z takim przekąsem jeszcze mu tam próbuję trosze, <laughs> troszeczkę docisnąć, żeby się wziął w garść. Zawiodłam się na tobie.
みんな本気なのに、ケ イちゃんだけは本気になってく れなくて。
Wszyscy traktowali to poważnie, tylko nie ty. Co masz na myśli mówiąc poważnie?
本 気ってなんだ。気合でルーレ ッ ト の目をコントロール しろってのかよ。
Mówisz mi, żebym kontrolował koło samą siłą woli?
そんなのでき る かよ。
Jak niby mam to zrobić?
本気のケイちゃんなら、そのゲームでも開始じゅうびょう でケリをつ けてるよ。
Gdybyś podchodził do tego na poważnie, skończyłbyś tę grę dziesięć sekund od rozpoczęcia.
う。兄 ちゃん、待ってよ。
Mician, nie musisz tak się złościć. Poczekaj! Mion w złym nastroju zniknęła w głębi sklepu. I przy okazji Mion jest taka trochę tsundere, więc to, że czasem jest wredna dla Keiichiego, to <laughs> bardziej jest z powodu tego nieszczęśliwa niż sam Keiichi, że się do niego wrednie odezwała. Taka tam ciekawostka. Może dlatego, że sytuacja stała się niezręczna, widzowie zaczęli odchodzić od mojego stołu. Cholera! Mówisz, że nie biorę tego na poważnie? Mówisz, że gdybym był poważny, rozstrzygłbym tę losową grę w dziesięć sekund? Gdybym był poważny. Wszystkie modliły się o moje zwycięstwo. One wierzą we mnie. Czy zawiodłem, <laughs> zawiodłem ich oczekiwania? Czy to dlatego, że nie traktowałem tego poważnie? Ech!
あのー、ゲーム進めます？
A, powinniśmy kontynuować grę? Obaj nieśmiało, nieśma, nieśmialo, nieś, nieśmiało próbowali wznowić grę. Nie odpowiedziałem. Zapadła cisza.
前原君は投了 で いいかな。
Maebara-kun, czy mam to odebrać jak przyznanie się do porażki? Właściciel, myśląc, że poddałem się, zaczął ogłaszać zwycięzcę gry. Ale w tym momencie demon we mnie zawył i obudził się. Teraz rozumiem, Mion. Co to dla mnie, co to, co to dla mnie znaczyć, znaczy być poważnym. Teraz mam okazję, teraz wam pokażę. Teraz, teraz sobie zaspoilerowałem, ale Keiichi wymyślił dosyć cwany plan, jak zwyciężyć. Bam! Po przyciśnięciu ich bliżej, położyłem ręce na ich ramionach, mówiąc cichym głosem.
富田君、岡村君、取引しよ
Tomita-kun? Okamura-kun? Dogadajmy się.
う。俺を勝たせろ。
Pozwólcie mi wygrać. Oboje, nie rozumiejąc od razu tego, co właśnie powiedziałem, ani znaczenia tego, byli przez chwilę zdezorientowani.
な、前原さん、暴力ちゃんとゲーム で 勝敗を。
Hej, Maebara-san, bez przemocy. Zakończmy tę grę jak należy.
話は最後ま で聞け。
Po prostu posłuchajcie, co mam do powiedzenia.
お前らの望みは何だ。
Czego chcecie?
優勝してごまん円か。
pięćdziesiąt tysięcy jenów?
そりゃそうで、ごまんなんて 大金、二 度とないチャン。
Ależ oczywiście. Zdobycie takich pieniędzy to jedyna w swoim rodzaju okazja.
仮に優勝したとして、お 前らそのごまんで何を、どんな楽しみ方をする。
Nawet jeśli wygrasz, co zamierzasz zrobić z tymi pieniędzmi? Jak się nimi nacieszysz? Rozważali to przez chwilę.
新しい ゲーム買う。
Kupię nową grę czy coś.
お菓子とか、ジュースとか。
Przekąski? Może jakiś sok? <laughs> Hehe, to drobiazg, nic nie znaczy.
小せえ 小せえ、バカかお前ら。
Jesteście głupcami? <laughs> Hehehe. Więc co ty zrobisz z Maebara-san, jeśli wygrasz?
じゃあ、前原さんが勝ったら。
俺か？
Ja?
そこが本 題だ。
O to chodzi.
今から言うこと を黙って聞け。
Po prostu posłuchajcie, co mam wam do powiedzenia. My, członkowie klubu, musimy wykonać jakieś kary, jeśli przegramy. Dzisiaj musimy wykonać jedno polecenie zwycięzcy. Z innego punktu widzenia, zwycięzca otrzyma nagrodę w postaci rozkazywania innym członkom klubu.
まず富田君、君は里子萌えだよな。
Przede wszystkim Tomita-kun. Lubisz Satoko, prawda?
否定すんな。
Czyli okularnik lubi blondyneczkę. Nie zaprzeczaj.
そして岡村君、君は理科萌えだな。
Następnie Okamura-kun. Lubisz Rykę, prawda?
赤くなるな。
Nie rób, to, nie rób się taki czerwony. Przyciągnąłem ich dwoje czerwony, z czerwonymi twarzami bliżej siebie, tak by być pewnym, że nikt inny nie usłyszy.
美少女萌え、
Loli! Moe! Ładne dziewczyny!
男の推薦、男のロマン。
Tego właśnie pragną i o tym marzą mężczyźni.
例えるなら永遠にた どり着けない。
To jest nieosiągalny rajski ogród.
だけど目指すんだろ。
Nawet wtedy i tak byś do tego dążył, prawda?
それは俺たちの若に 熱い魂が燃えよ と叫ぶからだ。
To dlatego, że nasze namiętne dusze wołają Moe. W, <clears throat> w tym wrażliwym wieku, w którym nie można powiedzieć, że się lubi się dziewczynę, którą lubisz. Zrozumienie tego dało mi jeszcze więcej mocy.
俺が優勝したら富田君、
Tomita-kun, jeśli wygram, zmuszę Satoko do noszenia obroży i bycia twoją młodszą siostrą przez jeden dzień.
里子を一日首輪付き で君の妹 にしてあげよう。
Trysk! Czerwona fontanna wypłynęła z nosa Tomityki Kuna. Tomi, Tomity Kuna.
そして岡村君、
Okamura-kun, ciebie też to dotyczy.
君には猫耳リカ ちゃんに手綱 をつけてお散歩さ せてあげよ
Założę kocie uszy Ri- Ricie-san i pozwolę ci zabrać ją na spacer, na smyczy. Trysk! Krew siknęła w żyłę na czole Okamury Kuna.
う。
To, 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 to!
うろたえるな。
Nie wstydźcie się!
お前たちは俺 に無理や り付き合わされたことにすればいい んだ。
Możecie udawać, że was zmusiłem, żebyście się poddali.
前原先輩の わ がままの犠牲 者のだけ、いやいやでいいんだよ。
Jesteście po prostu ofiarami Maebary Senpaia. Możecie udawać, że jesteście temu przeciwni.
分 か ってる。お前たちの胸の内は全 部分か ってる。
Rozumiem, wiem wszystko, czego pragną wasze serca. Potem nagle zniżyłem ton głosu.
俺は灰色 の学校生 活を送ってきた。
Moje życie szkolne było bardzo ponure.
それがどんなにつ まらなく、人生の 大切な時間を浪費し たことになるの か身をもったから。
<laughs> Wiem z własnego doświadczenia, jak niemądre jest marnowanie tak ważnego czasu w swoim życiu. Więc zwracam się do was.
後輩のお 前た ちにはそんな時間 を 過ごしてほ しくないんだよ。
Nie chcę, żebyście tak też żyli.
自分に素直になれ、夢を追え、そして叶えろ。
Bądźcie ze sobą szczerzy. Gońcie za marzeniami.
俺が叶えてやる。
Urzeczywistnię je, spełnię je dla was. W tym momencie wartości ludzkie połączyły pokolenia. Maebara-san! Czy kiedykolwiek miałem mentora, który przemawiał do mnie tak mocno? Nigdy! Nie miałem kogoś takiego. Dzieje się tak dlatego, że w życiu mężczyzny są tylko trzy fatalne spotkania. Ten, ten cenny pierwszy raz był doświadczony w, w tej chwili z tą dwójką. Naiwniacy.
じゃあ いいな。
To nie tak, że Maebara już od samego początku miał w planie, żeby z- założyć kocie uszki na Rikę i obroże na Satoko. A skąd wiemy? <laughs> Bo w pierwszej grze tak zrobił. Więc wiemy, że jest do tego zdolny. W takim razie, w porządku?
行くぞ。
Zróbmy to!
せーの。
Raz, dwa, trzy.
ゲーム終了。
Koniec gry! To była tak asertywna deklaracja zakończenia gry, aż wszyscy w sklepie odwrócili, odwrócili się, żeby spojrzeć. Minęło mniej niż trzy minuty, odkąd byłem na skraju przegranej, a wszyscy widzowie byli pewni mojej porażki.
ケイチさん、どうな りましたの？
Keiichi-san, co się stało?
勝敗は？
Kto wygrał?
俺の 完 全勝利だ。
To było moje całkowite zwycięstwo. Co? Co ty mówisz?
あの状況 をどうや ってひっくり。
Jak dokładnie odwróciłeś tę sytuację?
家庭なんか必要ないよな。
Nie mam potrzeby wyjaśniania, co się stało.
男と男 の決着だよ。
To była umowa dżentelmenów.
ああ、いいな。
Racja, chłopaki? Tak! Obaj tłumią łzy wdzięczności odpowiedzieli mocno z głębi serca. Jak dokładnie cud wydarzy się tutaj w ciągu trzech minut, kiedy wszyscy widzowie odwrócili wzrok od mojej całkowitej porażki?
Zrobiłeś to! Zrobiłeś to, Keiichi-kun! Hurra! Widzowie byli zdziwieni, jak szybko udało mi się przeciw, przeciw, przezwyciężyć tę beznadziejną sytuację. Ten, ten gość jest w stanie kontrolować kołowrotek z oczami czy coś? To cud! Co to za diabelstwo? On jest z Mion, wiesz? Nie ma wątpliwości, że miał w zanadrzu jakąś dziwną sztuczkę. Spojrzałem kątem oka na tłum, który nie mógł powstrzymać ekscytacji. Teraz w pełni przebudzony, w trybie bitewnym, zaśmiałem się szyderczo.
これが俺の本気。ミオン。
Mion? Więc to dla mnie oznacza, że jestem poważny. Hmm, nie spieszyłeś się.
遅えっての。
Obnażając do siebie kły, śmialiśmy się razem w najbardziej brzydki sposób. Czyli co? Jak typowi wilejni w, w, w anime albo w innych kreskówkach?
じゃあこれで部活メンバーが全員 いっかい戦 突破ですわね。
<laughs> Ja pierdzielę. Dzięki temu wszyscy członkowie klubu zaliczyli pierwszą rundę.
というこ とは、今度はみん なで対決 だね。
To oznacza, że tym razem to, to mecz pomiędzy nami wszystkimi.
対決だね。僕はもう賞 金で 買うも のを決めていますです。
Już zdecydowałam, co kupię za nagrodę pieniężną.
もちろんですわ。
To naturalne.
ねえ。
Racja. Satoko i Rena uśmiechały się, szy- szydziły do siebie. Hmm, one... Czy naprawdę myślą, że mogą wygrać z Maebarą Keiichi, kiedy jest poważny?
ミオン、失敗 だったな。
Mion, to był błąd.
お前はさっき、俺 に助言すべきじゃなかったぜ。
Nie powinnaś byś udzielać mi rady. Hehehe, co za podejście!
あたしに勝つなんてひゃくまん 光年早 いって。
Jest milion lat świetlnych za wcześnie, by myśleć, że możesz wygrać ze mną.
ミオン、光年は 距離の単位だ。
Mion, lata świetlne są miarą odległości. Och, zawstydziła się. <laughs> Co, co robimy?
どうする のみーちゃん。
Co robimy, Mician?
ごにんでどう戦 うのかなかな。
Co zmierzy się w nasza piątka? W co? Kana!
さーて、
Kana! Więc teraz <laughs> mamy taki wspaniały skład.
これだけ豪華な面々が揃ったんだ から、今日という日を急ぐ のが惜しいよ。
Nie spieszmy się, to byłaby strata czasu.
みーの言ってる意味が難しいです。
Mi znowu... Mi znowu mówi coś skomplikowanego. Nie może być.
まさか、てめえ！
Czy ty... Włosy Mion opadły elegancko w momencie, gdy się odwróciła. Wyglądały prawie jak peleryna.
今日の勝負を部長園崎ミオンが預からせてもらうよ。
Jeśli chodzi o dzisiejsze zawody, ja, przewodnicząca klubu Sonozaki Mion, na razie wstrzymam się z decyzją.
勝負方法と日 時は未定。
Gra i czas są jeszcze nieznane.
ギャラリーは多い 方がいい。
Lepiej mieć więcej widzów.
雛見沢も沖 宮も全 ての人間の目の前で、
To musi wydarzyć się na oczach wszystkich z Hinamizawy i Okinomi. Czyli ta wioska i to miasto, w którym teraz są.
これ以 上ないく ら い徹 底的な決着をつけてあげるよ。
Do tego czasu poznamy najlepszy sposób na ostateczne załatwienie sprawy. Uuu.
逃げる気 で すの？
Uciekasz się do, od te, uciekasz od tego?
いくらミオ さんでも卑怯ですことよ。
To zbyt niesprawiedliwe, nawet jak na ciebie, Mion-san.
Hihihi, jesteś za młoda, by zrozumieć.
ひよこが生かされたこ とに まだ気 づかんか。
Czy nadal nie zdajesz sobie sprawy z tego, co się stało? Walcząca aura wydostająca się z ciała Mion utworzyła barierę, powstrzymując natarcie Satoko.
また会いましょう。
Spotkamy się znowu.
せいぜい首で も洗っとくことね。
Przygotuj się na nieuchronną porażkę. Nie będzie finału? Z przenikliwym śmie- śmiechem Mion wyszła ze sklepu. Po chwili ciszy tłum wybuchnął okrzykami. Kiedy wznowią konkurs? Mion jest poważna. Pozostali członkowie też spisa- spisali się świetnie. Ten nowy facet, Maebara, ma dziwną moc. Odwrócił sytuację w jednej chwili. Maebara-san! Musisz wygrać!
おう、ミオンなんざ逆さにしてサンズの 川に叩き込ん でやるぜ。
Oczywiście! Wrzucę dla was kogoś takiego jak Mion do rzeki Styx! Część tłumu, która najwyraźniej słyszała przymierze między Tomi, Tom Kunem, Okumarą Kunem i mną, znów wybuchła radością. Mion i tak wygra. Ona jest niepokonaną cesarzową. Stawiam na Mion. Nie, to będzie Rena i jej niesamowita szybkość. Satoko, artystka, artystka pułapek. Rika Syrena. To może być ryzykowne, ale stawiam na Maebarę. Jednak w, w tej chwili nie chciałem wysłuchiwać tych wesołych głosów. Przygotowanie sceny do tego wielkiego wydarzenia, a potem ucieczka. Nie zamierzałem wybaczyć Mion. Mion wsiadła na rower przed sklepem, a właściciel odprowadził ją.
逃げるなミオン、部長なら逃 げるな。
Nie uciekaj, jeśli jesteś przewodniczącą klubu.
俺と戦
Walcz ze mną!
あ、ごめんケイちゃん。
O, przepraszam, Keiichi-kan, ale teraz muszę dostać się do mojej pracy na pół etatu.
私これからバイト。
He? Jak można było zobaczyć, w jak kome-, <clears throat> co? Jak można było zobaczyć w jakimś komediowym programie, moje nogi rozsunęły się w przeciwnych kierunkach, aż zrobiłem szpagat.
うん。
Tak!
ケイイチくんが ゲームしてる間に、みーちゃん、残念だね。
Kiedy grałeś w swoją grę, Mia-chan odebrała telefon. Wielka szkoda.
せっかく暑 くなってきたのに、つ いて ないよ。
Po prostu robiło się dobrze. To nie jest nasz szczęśliwy dzień.
おじさんの店でさ、特売にお客が 殺到して るらしくてさ、レジが足りないか ら助けてって電話があったんだよ。
Są miażdżeni na wyprzedaży w sklepie mojego wujka. Nie mają wystarczająco liczby ludzi, więc wezwał mnie, żebym pomogła.
え。おじさんってなんだ、スーパーの店長でもやってんのか？
Nigdy nie mówiłaś, że twój wujek prowadzi supermark- supermarket czy coś.
ささや かな お店だ。
To tylko mały sklep.
でもさ、
Ale...
特売やれば主婦 が殺到 するの常識で読めないのかね。
Ilekroć dajesz coś za- na przecenę, wszystkie gospodynie domowe zbierają się jak szarańcza. Czy nie mają zdrowego rozsądku?
店員足りない の に卵いち パックお一人様いってん限りじ ゅうえんなんてや るな。
Mimo że nie mają wystarczającej liczby pracowników, sprzedają karton jajek za, jajek za dziesięć jenów, maksymalnie jeden na klienta. Byłem trochę zaskoczony. Nigdy bym nie pomyślał, że przewodnicząca klubu, emanująca tak mroczną aurą, pracuje w sklepie. To była teraz zwykła Mion, prawie irytująca. Moje ramiona opadły. Zgadza się. Tryb klubowy skończył się, ale dzisiaj było naprawdę gorąco. To naprawdę... To było naprawdę zabawne. Cholera, Mion! Ona naprawdę wie, jak rozpalać tłumy.
私こそ、頭がジ ンジンしびれるく らい燃え上がったよ。
Ja też! Tak mnie rozpaliła, że poczułam mrowienie w głowie.
特にケイちゃん。
Zwłaszcza Keiichi.
怖かった。
To było straszne.
あの場で本当 に 噛み殺さ れるんじゃないかと思ったね。
Myślałem, że zje mnie tam żywcem.
お仕事だ から仕方 ないけど、本当に残念だね。
To praca, więc myślę, że nic nie możesz z tym zrobić. To naprawdę złe. To naprawdę jest złe.
この続き、本当にやりたいで すよね。
Naprawdę chcę to kontynuować innym razem.
いつがいいでご ざいま しょう。
Każda pora jest dobra.
綿流し の お祭 りでやる の なんていいですよ。
A co powiesz na to, że zrobimy to na festiwalu Watanagashi?
あ
綿流し祭五強格闘か。
Dryfująca bawełna. Żarliwa walka pięciu demonów.
そうだね。
Zgadza się.
考えておくかな。
Pomyślę o tym. O czym w tej chwili rozmawiały Rika-chan i Mion? <laughs> Festiwal Watanagashi? Dryfująca bawełna? Pięć demonów? Co? Przypominam, że wydarzenia z jedynki nie mają znaczenia w takim sensie, że nastąpił reset, cofnięcie czasu i znowu Maebara jest w tym momencie, że nie kojarzy festiwalu Watanagashi. <laughs> Uwielbiam, gdy wszystko się zmienia i przypomina mangę.
私、週 刊 漫画みたい ない い加減なノリ、こんな痛快 な部活が近いうち にまたできるといいね。
Byłoby miło, gdybyśmy mogli wkrótce mieć kolejną ekscytującą aktywność klubową. Roześmiała się radośnie, a to sprawiało, że można było poczuć świeżość, patrząc na to. Mmm. W tym momencie właściciel sklepu wyszedł z papierową torbą. Zastanawiam się, co to jest. Co nam to daje?
今日はみん な本当にありがとう。
Co on nam daje? Dziękuję wszystkim za dzisiaj.
おかげでイベント は大盛り上 がりだったよ。
Dzięki wam impreza przebiegła naprawdę dobrze.
大したものじゃないけど、こ れ今日のお立ち。
To niewiele, ale mam coś dla was.
あ、吉郎おじさん。
Hej, wujku, Yoshiho, Yoshiro.
私にはな いの？
Czy nie masz też czegoś dla mnie?
おだちん。
ら、かわいいのが 出てきまし たわよ。
Ojej! Całkiem urocze, czyż nie?
わ
Kiedy Satoko i Rika-chan otworzyły torbę, zobaczyły w środku urocze pluszaki.
あ、これか わいい。
Wow! Są takie słodkie!
お持ち帰りし て いいの？
Mogę je zabrać do domu?
本当に？
ってことは 俺も
Mogę? Czy to oznacza, że, je, <laughs> że jest też coś dla mnie?
お、なんかやたら 可愛いのが出てきたぞ。
Och, moja jest całkiem urocza. To była pluszowa lalka w pięknej sukience. Taka, jakiej używał wyjść do zabawy w dom. Oczy Reny były przyklejone do mojej pluszowej lalki. Satoko patrzyła tak samo. Rika-chan też?
<laughs> ケイちゃんには一 番似合わない のが出てきち ゃったね。
Hahaha! Kei-chan dostał taką, która najmniej mu pasuje.
なんつうのか、プリティっていうか、キ ュート っていうか、可愛いのは認め るんだが、着せ替え人形 はちょっとな。
Jak to wyrazić? Mogę powiedzieć, że jest ładna lub słodka. Cóż, wydaje mi się, że jest urocza. Muszę przyznać, ale lalka z wymiennymi ubraniami jest, ech.
ケイちゃんが持 ってたら確 実に明 日からあれが守備 の人扱いだね。
Gdybyś zaczął z nią chodzić, to od jutra był, byłbyś traktowany jak dziwak.
うん。
Zdecydowanie. Mion nie musiała tego mówić. To nie było coś, co facet taki jak ja powinien nosić przy sobie.
Mion była, i, była jedyna, która nie otrzymała prezentu, więc pomyślałem, żeby jej oddać. Jednak po krótkim zastanowieniu oddałem lalkę Renie. I tu jest kluczowy moment w tej historii. Pierwszy kluczowy moment, zapamiętajcie to. Oddanie lalki, które do, którą dostał Maebara Keiichi, oddaje ten lalki Renie zamiast Mion. Czyli mamy pierwszy objaw, pierwszy czynnik. Zazdrość. Ale widzicie tą minę? Wy, wy to widzicie? Czekajcie. Wy to widzicie? Tą smutną, zieloną mordkę? Więc tak, zazdrość. Pierwszy krok do katastrofy w tej historii. Pierwszy czynnik.
くれるの？
Ha? Dajesz mi ją?
レナに？
Renie?
ありがと
Dziękuję. Mion właśnie wpadła w pułapkę swojego imidżu, czyli tworzyła obraz siebie, która nie jest tak naprawdę dziewczęca, taka co bardziej przejawia cechy faceta, takiej bardziej kumpeli, czyli ten, yy, ten yy, kobiecy odpowiednik yy, tego friendzona. <laughs> O, i patrz, jak teraz tego żałuję.
保身のためだよ。
Zrobiłem to dla własnej obrony.
レナにあげない と夜道が怖い。
Gdybym nie oddał lalki Renie, to spacerowanie <laughs> nocą po ulicy byłoby przerażające. Ha, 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 ha!
違いない違いない。
Bez wątpienia, bez wątpienia.
ミオンにあげようかと思 ったけど、ちょっと違うよな。
Myślałem o oddaniu jej Mion, ale nie wydawało mi się to właściwe.
へへへへ。
Hehe, wiadomo.
私さ、どうし て男に生まれな かったのかなと思う ときある。
Czasami zastanawiam się, zastanawiam się, dlaczego nie urodziłam się chłopcem.
女でよかったな。
Lepiej, żebyś była dziewczyną.
男だったらも うとっくに 殺してる。
Gdybyś była chłopcem, już dawno bym cię zabił. Ha, ha, ha. Oj, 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 widzicie jaki sztuczny uśmiech? To widać po jej oczach, nie?
今のうちに殺し と いた方がい いよ。
Powinieneś mnie zabić, póki jeszcze możesz.
じゃないとケイちゃん、死ん で後悔することに なるから。
Kejcian, jeśli tego nie zrobisz, możesz później żałować. Ha, ha, ha! Mion zaśmiała się po wypowiedzeniu tak złowieszczego zdania. Wszyscy razem z nią śmiali się serdecznie.
来世では神様に男に してもらえるように頼めよ。
Poproś Boga, aby uczynił cię chłopcem w następnym życiu.
俺も男にしてもら うから。
Ja też tak zrobię.
そしたらケイちゃんと 組んで、軽く全国制覇から始めよう かね。
Później z- razem zaczniemy od przyjęcia kraju w ramach rozgrzewki. Haha, Mion-chan, jeśli zaraz nie, nie, nie pojedziesz, właściciel sklepu powiedział do niej potulnie. Wyglądało, jakbyśmy się dobrze bawili, więc musiało mu być mu ciężko zrujnować to wszystko.
じゃあね。
Zatem do później.
今日は最高に 楽しかった。
Dziś było naprawdę zabawnie.
またねみんな。
Do zoba- zobaczymy się jutro.
明日学校で。
W szkole.
バイト遅 刻すんなよ。
Nie spóźnij się do pracy. Wszyscy machali i patrzyli, jak Mion odjeżdża. Zanim się zorientowałem, słońce już zachodziło, a wiatr przynosił chłód.
う。もうちょっと街で 遊んでいく？
Czy powinniśmy jeszcze w coś zagrać?
それと も帰るかな？
A może wracamy już do domów?
暗くなる と道が 怖い ですよ。
Droga staje się przerażająca, gdy jest ciemno.
では、引 き上 げ時ですわね。
Zatem to chyba pora, by wracać.
今日は本当にいっぱい騒ぎ ましたわ。
Z pewnością wywołaliśmy dzisiaj zamieszanie.
そうだな。
Na pewno, dobrze.
よっしゃ、帰ろうぜ。
Jedźmy do domu. Jedźmy już do domu.
Wiatr wiał delikatnie, jakby chciał ochłodzić nas, którzy byli zarumienieni od entuzjazmu. Ale w tym momencie zakończymy, zapiszemy rozgryweczkę. Zapiszemy rozgryweczkę, powiedziałem. No i zakończymy odcineczek. No cóż. Więc mamy pierwszy kluczowy moment w tej historii. I nawet w mandze, co teraz o, o niej wspomniałem na początku, był nawet taki wypowiedź Keiichiego, że wtedy jeszcze nie rozumiałem, że co znaczyło to oddanie lalki dla Reny, a nie dla Mion. Wtedy. Biedna Mion. Ale jak mówiłem, trochę wpadła w, w pułapkę swojego własnego wizerunku, no ale z drugiej strony to nie jest pewnie łatwo dla takiej dziewczyny zacząć zachowywać się nagle dziewczęco, bo wiecie jak to jest. Dziewczyny, które są takie typowo, wiecie, że w sukieneczki i takie typowo w cudzysłowie słodkie, to one pewnie zazdroszczą tej przebojowości, aktywności dziewczynom takich bardziej jak Mion, a, a Mion <laughs> zazdrości bardziej Renie, że jest taka dziewczęta. I to jest takie, wiecie, jak na ironię losu. To często jest jak yy, silni, ale niezbyt mądrzy faceci zazdroszczą tym y, inteligentnym, że tak zarabiają i tak dalej, a ci, wiecie, chudzy, chud... nie wszyscy oczywiście, bo to jest takie uogólnienie, a ci mniej silni, ale bardziej bystrzy często zawdzięczają wygląd tym drugim, nie? I też jest takie błędne koło. Oczywiście są tacy, co łączą te cechy i te, w sensie negatywne i pozytywne, ale to już jest historia na innym razem. Więc tak. Z tej strony był Jakub. Trochę to późno nagrywam, więc sam już odczuwam pewnie, że mam nadzieję, że aż tak źle nie wyszło, bo trochę było e, e, e. Ale no cóż. Co mogę wam powiedzieć? Mam nadzieję, że mimo wszystko dobrze się bawiliście. Więc z tej strony był Jakub, a to było Watanagashi. Festi- festiwal pływającej bawełny. Ta, jasne. Wszyscy dobrze wiemy, że chodzi o to drugie znaczenie, te krwawe. Ale jak mówiłem, bez zbędnych spoilerów. To było Watanagashi. Druga część z franczyzy Higurashi. Czyli po prostu, gdy zapłacą cykady. A z tej strony był Jakub i kończymy ten odcineczek, bo nie wiem, co wam dalej mówić. Nara!